Uwaga, akcja. I zobaczcie, mam dwie miski, tu jest masło. To jest mianowicie bardzo drobno posiekana cebula, kilo mąki, litr maślanki, jedna papryka, cztery patelnie. Pieprz nie jest przyprawą, jest po prostu tym, czym jest. Co to będzie? Zupę zrobię. I wyrabiamy, wyrabiamy, wyrabiamy. Najpierw łyżką, jeszcze tylko masło i sok z cytryny. Teraz trzeba siekać. Szczypiorek mi się nie chce siekać, więc będę to kroić. O, tu jest nóż. Teraz trzeba po prostu to wszystko dokładnie wymieszać. I teraz stopniowo wlewamy maślankę na patelnię. Dosłownie pół łyżeczki do środka. I teraz po prostu powstanie zupa. A, pada deszcz, niewiarygodne. Pewnie zaraz przejdzie, ale na razie pada.